Jak dojść do Ligi Mistrzów w analityce internetowej? W tym odcinku proponuję Ci 5 kroków, które możesz wykonać samodzielnie, żeby zbudować organizację data-driven. Cześć, mam na imię Mariusz Michalczuk i na co dzień z zespołem Conversion pomagamy klientom właściwie zrozumieć i lepiej wykorzystać dane online. Na tym kanale dzielę się praktyczną wiedzą z zakresu analityki internetowej. Czym w praktyce jest strategia analityki internetowej? Opowiadałem o tym w jednym z naszych odcinków ostatnich, gdzie dzieliłem się naszym podejściem do tego, jak my rozumiemy strategię analityki internetowej. W skrócie, strategia analityki internetowej to jest budowa takich trzech zasobów organizacji, czy raczej określenie trzech zasobów organizacji, takich jak ludzie, procesy i narzędzia. Ludzie, czyli kto będzie realizował, procesy, czyli jak będą realizowane te procesy i narzędzia, czyli co, jak te dane będą przepływały. I my taką strategię tworzymy, czy budujemy w ten sposób dojrzałość analityczną firmy, w ten sposób, że na początku mapujemy właśnie wokół tych trzech elementów organizację. Mamy obraz organizacji idealnej, takiej organizacji data-driven. Tutaj też odwołuję Cię do jednego z odcinków naszych, w których opowiadaliśmy, czym w naszym rozumieniu jest organizacja data-driven, do czego dążymy we współpracy z naszymi klientami. I taką strategię rozpisujemy na takie taktyki, czyli roadmapę tego i w jaki sposób będziemy dochodzili z organizacją do bycia data-driven. I te taktyki my organizujemy wokół czterech obszarów: zapewnienia danych, utrzymania wysokiej jakości danych, aktywacji danych i budowy know-how w firmie. No i teraz to jest, jak my podchodzimy. Więcej opowiadałem w tym odcinku, do którego odwoływałem. Natomiast w jaki sposób ty samodzielnie możesz do tego podejść. I mam 5 kroków. Po pierwsze, sprawdź, gdzie jesteś w tym momencie. Tutaj rekomenduję wykorzystać taką checklistę dojrzałości analitycznej. Ona jest podlinkowana w opisie pod filmem, w którym sobie sprawdzisz, gdzie na tej drodze dojrzałości w tym momencie jesteś, czyli ile ci brakuje do takiej organizacji data-driven. Dalej, drugi krok, zastanów się, dokąd chcesz dojść. W jednym z odcinków, do których się odwoływałem, opisuję organizację data-driven. My zawsze, jak zaczynamy współpracę z naszymi klientami, to zawsze w założeniu jest to, że chcemy doprowadzić organizację do bycia data-driven. Oczywiście ta droga w różnych organizacjach, ona będzie krótsza, dłuższa, dlatego zamiast opisywać dokładnie, jak organizacja ma wyglądać, my raczej opisujemy takie taktyki, czyli roadmapy tego, jak będziemy firmę doprowadzali do bycia data-driven. W twoim kontekście, no to musisz się zastanowić, jakie masz zasoby w kontekście ludzi, ale bardziej w kontekście wsparcia z innych osób, które są twoimi przełożonymi, czy osób, które będą musiały uczestniczyć w tych procesach zmiany w organizacji. Trzeci krok to jest zmapuj to, co masz, czyli jak już wiesz, gdzie jesteś, wiesz, jakie masz ambicje, czy dokąd chcesz dojść, No to teraz trzeba zastanowić się, co w tą podróż weźmiesz, z jakim takim bagażem początkowym rozpoczniesz, czyli tu chodzi o takie zmapowanie, co mamy w kontekście ludzi, czy jakie osoby, jakie dane wykorzystują, procesów, jak te dane przepływają między osobami i narzędzi, czytaj samych danych, czyli co w praktyce jest wykorzystywane już tu i teraz. I w toku ambicji oczywiście wyjdzie, czego brakuje. Jak mamy to zmapowane, to trzeba określić, jakie projekty będziemy realizowali w ramach budowania tych trzech elementów strategicznych, czyli ludzi, procesów i narzędzi. W kontekście ludzi, no to tutaj oczywiście będzie kwestia tego, czy budować zespół analityczny, go rozszerzać, a może zastanowić się nad alternatywami, na przykład dla analityka internetowego. Tutaj od razu odsyłam Cię do materiału na ten temat, że to nie zawsze musi być in-house'owo zatrudniony na pełny etat osoba. I to jest bardzo ważny element tych ludzi. Nawet jeżeli nie zdecydujesz się na zatrudnienie analityka czy współpracę z alternatywami, bo tam podawałem w tym odcinku, do którego odwołuję 4 alternatywy dla analityka internetowego, no to zawsze trzeba budować ten know-how w organizacji, w innych osób i to jest bardzo ważny element. Nawet w branży mówi się, że jeżeli masz 100 jednostek środków, które chcesz zainwestować w analitykę internetową, to 90% tych jednostek powinno być przeznaczone właśnie na rozwój kompetencji, rozwój ludzi. Dalej mamy element narzędzi. To jest baza tak naprawdę do późniejszych procesów, dlatego trzeba się zastanowić, czy to, co masz, jest prawidłowo skonfigurowane, czy ta jakość danych, które później w procesach będziesz wykorzystywała, rzeczywiście jest w porządku. Bardzo tutaj istotne są integracje różnego rodzaju. My praktycznie w większości teraz projektów budujemy takie first source of truth, gdzie jest BigQuery, w związku z tym, że Google Analytics 4 otworzył rzeczywiście dla bezpłatnych użytkowników drogę do tego, żeby zrobić, skonfigurować taki bardzo prosty sposób eksport do BigQuery, to zawsze jakimś elementem tych roadmap, które wdrażamy u klientów, jest rzeczywiście budowania takiego jednego źródła prawdy. Co do samego BigQuery również odwołuję Cię do odcinka na naszym kanale, w którym jakieś inspiracje podaję, czym w ogóle jest to BigQuery i w jaki sposób w organizacji je wykorzystać. Dalej mamy procesy. To jest bardzo ważne, no bo jeżeli będziesz dysponowała danymi i będą ludzie, a nic z tymi danymi nie będą robili ci ludzie, te zasoby, no to de facto, jeżeli chodzi o zwrot z inwestycji, no to jest zerowy w momencie, kiedy masz dane. Same dane jakby nic ci nie dają, może oprócz takiego bezpieczeństwa, tego, że na wypadek, gdybyś ich potrzebował, potrzebowała, to zawsze możesz je wykorzystać. Dlatego w ramach my opiek bardzo dużą wagę kładziemy na ten obszar aktywacji danych, to znaczy nie tylko budowanie tego stacku Narzędziowego, danowego, bazodanowego, ale również tego, żeby już to pracowało. I tutaj polecam Ci w kontekście tych procesów, to w organizacji każdy departament, każdy dział, każdy zespół ma jakieś swoje procesy. To zachęcam Cię do tego, żeby w ramach wdrożenia takich dojścia, budowania dojrzałości analitycznej wdrożyć taki cykl PDCA. PDCA od Plan, Do, Check, Act. Chodzi o to, że każdy ma jakieś KPI, na których bazuje. I żeby dowozić te KPI, no to trzeba podejmować działania, czyli planować. Jak je zaplanujemy, no to oczywiście trzeba je zrobić i w elemencie check zawsze wykorzystujemy jest ten element danych. I to jest bardzo ważne, żeby jeżeli myślimy o procesach, to żeby rzeczywiście w każdym z takich pojedynczych operacyjnych procesów wdrożyć ten cykl PDCA i w elemencie check rzeczywiście ty jako osoba odpowiedzialna za wdrożenie tych danych, żebyś dostarczał te dane analityczne, żeby w elemencie check było sprawdzenie, wyciągnięcie wnioski, postawione rekomendacje i w elemencie act, żeby były wdrożone poprawki i znowu ten cykl zaczyna się od początku. Także jak nie masz pomysłów, jakie procesy analityczne wdrożyć, to przyjrzyj się procesom operacyjnym, które są w twojej organizacji i zastanów się, gdzie w elemencie check tego procesu PDCA, Plan, Do, Check, Act, gdzie możesz zaproponować czy zmotywować osoby odpowiedzialne za proces operacyjny, żeby rzeczywiście wykorzystały dane, które im dostarczysz, albo nawet wnioski od razu czy rekomendacje, bo dzięki tym danym prawdopodobnie te KPI tych osób będą dowiezione, tak jak mówiłem, szybciej, łatwiej i przyjemniej. I jak to będziesz miał już spisane, czyli jakby sprawdź, gdzie jesteś, czyli wiesz, gdzie jesteś w ramach dojrzałości analitycznej. Dalej zastanów się nad ambicjami, czyli wiesz, dokąd chcesz dojść, wiesz, z czym wychodzisz, czyli zmapuj to, co masz. Określ projekty, czyli rozrysuj się taką roadmapę tego, co po kolei będziesz robił w ramach ludzi, procesów, narzędzi. No i dalej zaplanuj taki timeline. I to jest piąty krok, czyli zaplanuj, jak to będzie w toku się wdrażało, czy raczej ty będziesz to wdrażał w ramach organizacji. No i przy tym planowaniu, czyli kiedy, jakie rzeczy będą wdrożone, no oczywiście zaplanować się bardzo dobrze da wdrożenia narzędzi, a gorzej już procesów, no bo to jest wiele ludzi zaangażowanych, na pewno na to potrzeba czasu. No i znowu tutaj przy planowaniu tego timeline'u, tego jak to będzie wyglądało, musisz wziąć pod uwagę ambicje versus możliwości, zwłaszcza wsparcie innych osób czy innych departamentów w organizacji. Pamiętać trzeba o tym, że taka budowa dojrzałości analitycznej to nigdy nie jest sprint, to zawsze jest maraton. Też dlatego my od 5 mniej więcej lat organizujemy analitykę internetową w ramach modelu opieki analitycznej. Tutaj odwołuję cię do tego odcinka, dlaczego zrezygnowaliśmy z takiego modelu projektowego. Pamiętać o tym trzeba, że to jest projekt na pograniczu biznesu i technologii, przy czym jak jest element zapewnienia danych, to tam bardzo dużo współpracy jest z technologią, a jak to projekty technologiczne, one Lubią się przedłużać, stety, niestety, także o tym to trzeba wziąć pod uwagę. No i działać, no i działać. Jeżeli nie zaczniemy działać, stawiać pierwszych kroków, ten cykl PDCA myślę, że jest takim dobrym rozwiązaniem, żeby go wdrożyć do każdego procesu operacyjnego w firmie, bo w tym elemencie check zawsze będą te dane i nawet jak jakiś będzie brakowało, to ten element check pociągnie również później element narzędzi, a być może nawet pociągnie element ludzi, bo się okaże, że brakuje nam na przykład kompetencji SQL-owych do tego, żeby w BigQuery więcej danych wyciągać. Podsumowując, strategia analityczna jest ważna, ale nie mniej ważna niż sama egzekucja tej strategii. Możemy sobie wszystko ładnie rozpisać, ale dopóki nie zabrudzimy sobie rąk danymi, nie zaczniemy z nimi działać, to tak naprawdę nic się nie stanie. Ja zawsze powtarzam, czy zawsze odpowiadam na pytanie, jaki jest zwrot z analityki internetowej, to mówię, że odpowiedź jest bardzo prosta. Zwrot jest zerowy, jeżeli nic z tymi danymi nie zrobimy. My od 5 lat podchodzimy rzeczywiście do realizacji budowania dojrzałości analitycznej firm właśnie w ramach takiej modelu opieki analitycznej. I tak, gdybyś chciała samodzielnie do tego podejść, to pamiętaj o tych 5 krokach, czyli jeszcze raz zastanów się w tym momencie, gdzie jesteś. Jeszcze raz zachęcam Cię do skorzystania z checklisty dojrzałości analitycznej. Później zastanów się nad ambicjami versus możliwościami, jakie masz w dziale, w organizacji, dokąd chcesz dojść. Zmapuj to, co masz w kontekście ludzi, procesów i narzędzi. Zaplanuj roadmapę tego, co chcesz zrobić w ramach poszczególnych tych elementów, ludzi, procesów i narzędzi. No i rozpisz to w ramach takich projektów. My to nazywamy naszą taktyką dotarcia do strategii, taką roadmapą rozwoju analitycznego. No ty nazwij to jak chcesz, natomiast ważne na końcu tego wszystkiego jest to, żebyś rozpisała to w jakiś plan tego, jak to będzie wyglądało, no i zaczęła realizować. Trzymam mocno kciuki za budowanie dojrzałości analitycznej i zachęcam do tego jeszcze raz, żeby uzupełnić tą checklistę. Jeżeli będziesz miała pytania dotyczące tego, jak to robić, na co zwrócić uwagę, to zachęcam do kontaktu. Tymczasem dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.